Kuba, co mogę zjeść? Co sobie zrobić?
A co masz, to ja ci zaraz powiem.
Właśnie nie, nie, nie. Jadę kupić.
Jedziesz kupić. Chcesz coś pysznego, czy, czy szybkiego, czy co?
I jakąś potrawę. Eee, żeby to nie było jakieś wykwintne typu na przykład z jakimś, nie wiem, yy, no jakimś homarem, ale może być ciekawe. Ostatnio zajebistego zrobiłem sobie kurczaka po toskańsku, tak się to nazywa, ale nie wiem, ktoś go mógł tak najwyżej nazwać.
No.
Chodzi o to, że był z, wiesz, w śmietanie w, z, z tymi, z, daj mi się, ze szpinakiem, z suszonymi pomidorkami i bardzo smaczne było.
Ale z makaronem?
Takie coś, ja to jadłem z ziemniakami akurat. Nie, nie, bo sobie dodałem osobno.
Mhm. Wiesz co?
Jestem.
Ryb, ryby lubisz?
Lubię, rzadko robię, ale lubię. W sumie może faktycznie. Dobra.
Klaudia potrafi zrobić coś tak, tak zajebistego. To jest ratatouille z dorszem.
Ten szczur.
Tak się nazywa to?
Do tego potrzeb ratatouille yy, i dorsz.
Czy, czekaj, czekaj.
Wow, o kurwa.
A czyli ratatouille i dorszcz?
Dorszcz.
Yy, no.
Nie rozumiem. Dorszcz.
Dorszcz.
Dorsz.
<laughs> Dorszcz ratatouille, tak?
Tak, tak. No.
<laughs> Co tu się stało?
Pierdolę.
Ha.
Ło, <laughs> jak poszedł.
No widzisz, trzeba na koło brać.
Ło, przejadę? Ajajajajajajajajaj. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Weź mnie pchnij.
Próbuję.
<laughs> Przejadę. Aj.
Kurwa.
Jest. <laughs>
A to absurdalnie wyglądało.
A. <laughs> Przejechał, kurwa. Wygrał tę długą, nierówną walkę. <laughs>
Kurwa, popłakałem się.
Nie cierpię korony. Właśnie kurwa ktoś jedzie. No patrz, gdzie wysiadłem! Patrz! No nie. Co się stało? Dlaczego to P cztery mnie wysadziło?
Pamiętam, kurwa, i to jest na, na dachu, na dachu.
No mówię, na dachu to jest.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kto bierze?
To kto da radę?
Mamy go. Mamy go, kurwa.
Kto bierze, kto bierze?
No, kto, ktokolwiek.
Ja już miałem.
O kurwa.
I nie pokazało, nie, nie, nie powiedziało, że, że jest nalot.
Ej, słuchajcie, zajebisty artykuł czytałem o PlayStation pięć. Wyobraźcie sobie, że koszt wyprodukowania konsoli przez Sony jest większy niż cena, za którą ją kupujesz.
Co? Sony przez Soli?
Konsoli przez Sony.
Zobacz, jak on leży. On centralnie na drabinie leży.
No.
Kurwa, ja tam dolecę tylko.
O nie. To się nie da. Tą drabinę gdzieś.
Wow! <laughs> Ona jest tam.
Nie, co ty pierdolisz, że jest wzięta.
No tak, ale ja, od, ja zaznaczyłem ci. Tam zaznaczyłem. Dobrze ci zaznaczyłem. Jedź kurwa do niej, do tej żółtej.
No tu.
No tak.
<laughs> No tak.
Nie. Tu.
Ty pierdolisz.
No tu.
To jest kurwa sklepik gotowy już, że tam możemy kupić za darmo, ale to nie jest tam, gdzie mamy jechać.
Nie, no tu kurwa, no. Jedziemy w tę stronę ciągle. Dobrze, tam jedziemy.
Kurwa, Grzesiu, tutaj jest dostawa, tutaj.
Gonią nas. Chuj, chuj ci w dupę tam jest. Nic tam kurwa nie ma. Jedź.
Ty jesteś popierdolony jakiś.
Ty jesteś.
No jadę kurwa tu, gdzie... Patrz. No patrz.
Ale wiesz, Kuba, że y, ty u mnie oznaczałeś ten sklep, zaraz ten, o, na military.
I co? No to kurwa u ciebie. Taka jest gra mądra. Dobrze oznaczałem u siebie w sensie.
No, czekaj, czekaj.
Chciałem wykończenie mu zrobić.
Typ tu spada.
Coś tu się...
Kew zbity. Bokiem zbity kew. Oboje zbity kew. Nie mam kurwa granatów już.
Uciekają gdzieś. Nie, biega po środku.
Co w tym domku?
Kurwa, gdzie? Skąd? Pode mną był! Kurwa, był pode mną cały czas. Ja pierdolę.
No nie. Co tu się kurwa dzieje?
Ja pierdolę. <laughs>
W kiblu siedział.
Stałem.
Dobra, do strefy lecimy.
Czemu Miko... Czemu Mikołaja nie ma na...
W sensie, że już centralnie tam. Tylko to jest w sumie chujowe
Ogólnie...
No bo, no bo żre mi wam
miejsce.
Aha.
przeszkadza.
W sumie chujowe miejsce. No. Lepiej ten czerwony budynek zająć.
Ale nie, tu, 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 bo to jest pierwsza strefa w tym miejscu. Tak jakby ta mniejsza przeniesie się w tę stronę.
No. No tak, tak. No, tylko, no
No
Więc
w sumie tak,
nie.
tutaj byłoby najlepiej.
to jest, to jest środek pola, no.
Dobrze, tak, dobrze mówi czysto.
Źle mówisz.
Dobrze mówi.
Dobrze mówi.
Ta jest pierwsza, fioletowa jest pierwsza.
Jakim
Nie, nie,
Nie.
chujem?
nie, nie.
No jak nie?
Jest mniejsza, jest ciutkę mniejsza.
No tak, ale nie, ale nie mówimy o tej, tylko o tej.
Tej dużej.
O, ta, o tak, tej dużej i ona przejdzie w tą.
Tak, no przecież ona musi się przenieść w środek, ona musi się w środek tej strefy przenieść najpierw, nie wyjdzie poza.
Ale najpierw się, ale, z- no i kurwa, ale na...
Później przejdzie w tą, a później w tą.
Wejdzie w tę.
No nie, najpierw się przeniesie w tą niebieską.
No tak, Mikołaj ma jednak rację.
No tak, tak, no.
To czemu ta jest większa? To czemu ta jest większa?
No one są takie same.
Nie, jest taka sama.
To kurwa biorę linijkę.
Ale tak, no przenieść się wtedy, tylko gdzie tu chcesz stanąć, kurwa, na środku, na środku pola? No tutaj jest lepiej zająć, nie?
trzy i sześć. Ta ma trzy i pół, a tamta trzy i sześć.
Chodź czysto, chodź, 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 chodź do nas.
<laughs> Kurwa.
Co?
Zmierzyłem właśnie linijkę. Jest kurwa większa ta druga.
Kurwa, wiesz, że okrąg ciężko zmierzyć linijką, bo wystarczy minimalnie przesunie, że wychodzi mniejszy.
Wiem, ale właśnie przesunąłem, wiesz, tak pod kątem i załapałem największą długość obydwu.
A co ty pier...
No.
Kurwa, nigdy nie zrobię tego.
Kurwa, martwą ciszę.
Ładny. Kurwa, widziałem!
A jak kliknąłem pierdolone F, żeby mi wsiadł do tego.